Chodź do łazienki.
Laska postanowiła wyrazić swoją dogłębną wdzięczność za to, że uratowałeś jej dupę.
O kurwa. Zamknij się.
Wyszłam tylko na godzinę.
Sprawdziłaś jej puls?
Ona nie żyje.
Jak do tego doszło?
Nie wiem, mówiłam ci. Kiedy wychodziłam, Ivy leżała na łóżku, jak zawsze. A jak wróciłam,
Kurwa.
gdybym wiedziała.
Nie obwinię się, to nie ma sensu.
Powinnam była wyczuć, że coś się dzieje.
Chciałaś jej pilnować cały czas? Skoro postanowiła to zrobić, to w końcu znalazłaby sposób. Musimy się nią zająć.
Nie chcę kłopotów. Zadzwonię po gliny. Przeniesiesz ją na łóżko?
To dużo zmieni.
Nie wiem, czy powinniśmy ją ruszać przed przyjazdem policji.
Dla nich to tylko kolejna martwa dziwka. Nikogo nie obchodzi. Chcę dać jej jakąś namiastkę godności. Chcę zgłosić wypadek śmiertelny. Northside Jackson Street. Ale nie ma zagrożenia. Samobójstwo. Nie żyje. Nie wiem. Macie przyjechać dziś, ona nie żyje. Nie. Zgon nie został stwierdzony przez trauma team. Gdyby miała kartę traumy, to bym do was nie dzwoniła. Kurwa. Skoro nie chce wam się ruszyć dupy, to może ja się ruszę i rozpierdolę wam posterunek. <laughs> Może teraz przyjedziecie, żeby mnie zwinąć? Bardzo dobrze, gówno mnie obchodzi powód. Niedługo tu będą. Proponowali mi, żebym ją potrzymała w lodzie do jutra. Wyobrażasz sobie?
Takie jest to miasto. Adres, pod którym mieszkasz, mówi innym, kim jesteś.
Nie powinniśmy byli tu przyjeżdżać. Ubiorę ją. Chcę, żeby wyglądała jak człowiek, a nie jak ciało. Poczekaj na zewnątrz. Zamknij drzwi. Proszę. Dasz mi papierosa?
Nie wiedziałem, że palisz.
Rzuciłam lata temu, ale teraz po prostu muszę poczuć dym w płucach. Daj mi papierosa, proszę.
Proszę.
To jej papierośnica.
Chcesz ją z powrotem?
Zatrzymaj ją, skoro ci się podoba. Myślę, że to dobrze, że akurat ty ją masz. Kurwa, Ivy. Zawiodłam ją. Myślałam, że muszę dać jej przestrzeń i czas, że sama się pozbiera.
Ciężko mi w to uwierzyć. Miałem Evelyn za osobę, która nigdy nie odpuszcza.
Po tym, co ona przeszła, nie nazwałabym tego odpuszczeniem. Jej stan nie dawał mi spokoju. Chip lalkowy działał. Technicznie wszystko było z nią okej. Więc to musiała być psychiczna trauma. Poszperałam trochę w jej braindance'ach. I trafiłam na Woodmana. On ją przetrzymywał, wykorzystywał, robił z nią straszne rzeczy. A jak mu się znudziła, sprzedał ją.
Czekaj. Znalazłaś więcej nagrań?
Sprawdziłam jeszcze raz te uszkodzone. Bardzo dużo szumu, ciężko było się w tym połapać. W końcu natrafiłam na coś w rodzaju echa mojej kłótni z nią. Wtedy widziałam ją ostatni raz. Tylko wiem, że ona wtedy nie nagrywała.
No to skąd się wziął ten braindance?
Nie umiem tego wytłumaczyć. Może później przywoływała to wspomnienie i przeżywała je na nowo. Może jej wszczep pracował, gdy była... Może to była forma obrony? Przeżywanie przeszłości zamiast teraźniejszości?
Co z nią robił? Widziałaś?
Widziałam i bardzo chcę zapomnieć.
Nie sądziłem, że ten człowiek jest aż taką kreaturą. Myślałem, że to zwykły, cwany chuj.
On się dobrze maskuje. Ja go znam. A też nie sądziłam, że coś takiego ma we łbie.
Muszę coś z tym zrobić.
W sensie co?
Jeszcze nie wiem. Zadzwonię do Suzy. Dzięki, Vi. Przepraszam, ale muszę trochę pobyć sama. Będziemy w kontakcie.
Na pewno nie potrzebujesz niczego więcej?
Nie.
Zadzwoń, gdybyś czegoś potrzebowała.